5 minut po godzinie 8.
Radio Kaszëbë.
W Gdyni słychać nas na 92,3 oraz 98,9 FM.
No to jak 5 minut po godzinie 8, to nie może być inaczej.
Trwają prace na placu budowy jednej z największych gdyńskich inwestycji w ostatnich latach, węzła Karwiny, i trochę utrudnień z tym związanych będzie, ale o tym już teraz nasz gość Marek Łucyk, wiceprezydent Gdyni do spraw rozwoju. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa w studiu i Państwa przed radiem.
Pan Marek taki niewyraźny troszkę.
Ale taki pozytywnie zakręcony by się chciało nawet też powiedzieć.
Tak, słyszałem, że szukacie ludzi pozytywnie zakręconych. Faktycznie trochę jestem niewyraźny ze względu na to, że lekko przeziębiony, ale na szczęście nie jest to COVID. Jestem po kilku testach, wyniki negatywne, więc wszystko w porządku, ale faktycznie chyba klimatyzacja w samochodzie lekko mnie załatwiła. Ale już jest na szczęście wszystko w porządku, więc z pozytywną energią przyjechałem tutaj do Państwa opowiedzieć, co się działo ostatnio przez 2 dni tej wielkiej nawałnicy.
Oj, to się działo, właśnie, chciałem się dopytać, jak się jechało, panie Marku?
Jechało się bardzo sympatycznie, bardzo ładna pogoda. Tym razem dzisiaj nie 26 stopni rano, tylko 20. W samochodzie mi tak to wszystko pokazywało. Faktycznie miasto wygląda trochę jakby przeszła, widać tą nawałnicę. My już od kilku dni, bo w sumie od 2 dni po tej pierwszej nawałnicy zaczęliśmy już sprzątać. Ulice mają dosyć dużo piasku. Nawet tu u was koło państwa jest tego piasku dużo. Faktycznie nasze służby z Zarządu Dróg i Zieleni od wielu, wielu godzin zmagają się z tą sytuacją. Wyjechały nasze samochody, czyszczą ten piasek. Wiadomo, miasto jest na tyle duże, że my z dnia na dzień tego nie zrobimy, ale faktycznie robimy wszystko, żeby jak najszybciej usunąć te wszystkie rzeczy, które leżą na drogach. Na szczęście miasto jest przejezdne. W niektórych miejscach jest zapadnięcie, tak jak
Właśnie ulica Gryfa Pomorskiego.
Gryfa Pomorskiego.
Przy skrzyżowaniu z Chwaszczyńską.
Tak, mamy takie sytuacje. Oczywiście, można powiedzieć, najbardziej spektakularną rzeczą, jaka była i można było to oglądać, to był węzeł Karwiny, czyli te wszystkie miejsca, gdzie trwa największa inwestycja od kilku lat w naszym mieście. No ale to jest normalne, tam są rozkopane jezdnia, chodniki, tam deszczówka nie ma prawa działać, bo ona tam jeszcze nie spełnia tego wszystkiego, co powinna robić i faktycznie tam nam trochę poleciało. Przy okazji oczywiście węzeł S6 zrobił też swoje, bo to wszystko wleciało, można powiedzieć, do naszego miasta. Natomiast, tak jak mówię, na szczęście nikomu się nic nie stało. To jest dla nas najważniejsze. W mieście nie było jakiegoś wypadku strasznego. Bardzo chciałem z tego miejsca podziękować Państwowej Straży Pożarnej i oczywiście naszym strażakom z Ochotniczej Straży Pożarnej, chociażby na Wiczlinie, bo oni wyjeżdżali, można powiedzieć, co chwilę, bo ponad 40 wyjazdów. Oni oczywiście pomagali w tych najtrudniejszych rzeczach. No, ale wiecie, w Gdyni na strażaków zawsze można liczyć, więc jeszcze raz bardzo, bardzo wielkie dzięki w imieniu mieszkańców dla was strażacy, że możemy na was liczyć i zawsze nam pomagacie.
Ale panie prezydencie, no, Gdynia nie Nie wygląda to za dobrze, bo kolejna ulewa, zalana ulica Morska w okolicach dworca, sam dworzec pływał, pod wiaduktem na wzgórzu Maksymiliana utknął samochód, ulica Unruga w okolicy ulicy Żeliwnej, tam gdzie ja mieszkam. Kałuża, jedna wielka, nie da się tego czegoś zrobić.
Znaczy, ja powiem tak, no, taki deszcz,
Co zawiniło? Może o tak.
<laughs>
Aha, no okej.
ta ulewa.
Tadam!
Nie, no słuchajcie, no, trzeba powiedzieć sobie tak, że gdybyśmy my mieli przygotować się na takie opady deszczu, bo powiedzmy, że te opady deszczu nie są codziennie czy co tydzień, tylko raz na jakiś czas. Niestety coraz częściej one się zdarzają w naszym kraju czy na świecie. Ale faktycznie, gdybyśmy my mieli być przygotowani na tego typu ulewy, to musielibyśmy bardzo duże inwestycje robić i te zbiorniki retencyjne, które dzisiaj projektujemy, one musiały być 2-3 razy większe. I niestety no, na dzisiaj nie jesteśmy w stanie tego przeprowadzić. Ja wiem w miejscach, o których pan redaktor przed chwilą powiedział, bo te miejsca się, można powiedzieć, powtarzają. Ulica Morska przy dworcu, no tam jest kilka problemów. Tam jest przede wszystkim problem faktycznie braku zbiornika retencyjnego. On powinien być gdzieś tak w okolicach między Warszawską a Morską na tym skrzyżowaniu. Tam nie jakiś czas temu PKP podniosło trochę krawężnik i faktycznie ta woda nie miała jak uciekać i tam jest niezdrożna ta deszczówka. Mam nadzieję, że niedługo rozpoczniemy realizację tam jakiegoś zadania i spróbujemy to udrożnić. Oczywiście tam też jest tunel. W tunelu też mamy duży, duży problem. No, ta woda zaczyna spływać. Ulica Unruga także jest taką ulicą, która wymaga remontu. Na szczęście akurat na części ulicy Unruga już niedługo rozpoczynamy. Do końca roku będziemy ogłaszać przetarg na realizację ulicy Unruga od ulicy Kwiatkowskiego do Bosmańskiej i mam nadzieję, że to trochę też udrożni. Wbrew pozorom byłem bardzo zdziwiony, bo widziałem jeden film w internecie na ulicy Kwiatkowskiego, czyli tej nowej ulicy Kwiatkowskiego, gdzieś tam studzienka wybiła i to nie na dole, tylko na samej górze. Będziemy to sprawdzać z wykonawcą, bo chcemy się dowiedzieć, co tam było nie tak. Może tam są rury niedrożne i faktycznie no, była to pierwsza ulewa po skończeniu tak dużej inwestycji w dzielnicach północnych i miejmy nadzieję, że dojdziemy do tego, co tam się stało. No, węzeł Karwiny sam w sobie płynął cały. To trzeba przyznać, że niestety no, to jest teren budowy, nie jesteśmy w stanie zabezpieczyć tak tej budowy, żeby to nie spłynęło. Natomiast dla nas najważniejsze jest to, że przez te 2 dni nic nikomu się nie stało, bo faktycznie no było, no, aż trudno było wyjść chyba z domu. Jak się człowiek patrzy, co się dzieje na zewnątrz, niektóre były też przerwy gdzieś tam w dostarczaniu prądu. Na szczęście nikomu się nic nie stało. Na szczęście, ale tu byśmy zawsze jesteśmy tego pewni, że strażacy pomogli nam jak najlepiej mogli. My, tak jak mówię, dzisiaj rozpoczynamy pracę, znaczy nie dzisiaj, tylko można powiedzieć, od przedwczoraj rozpoczęliśmy prace porządkowe. I oczywiście w tych miejscach, gdzie zostało to zalane, ja byłem na przykład zdziwiony, że węzeł Franciszki Cegielskiej, czyli ten tunel był zalany, bo to jest w miarę może nie nowa, ale jak gdyby jedna z nowszych inwestycji, którą realizowaliśmy w naszym mieście.
I będziemy na pewno sprawdzać, co tam się stało. Wiecie Państwo, no my nie jesteśmy w stanie sprawdzić wszystkich rur deszczowych w naszym mieście. Natomiast po takich nawałnicach my zawsze analizujemy te miejsca, które widzieliśmy, że był dosyć duży problem. Pewnie w najbliższych czasie będziemy sprawdzać deszczówkę właśnie między innymi również przy węźle Franciszki Cegielskiej, po to, żeby zobaczyć, czy tam po prostu coś się nie zapchało, coś nie trzeba udrożnić, żeby ta sytuacja się nie powtarzała.
A te miejsca, o których nie wiecie jeszcze, to rozumiem, że mieszkańcy Gdyni mogą zgłaszać do Gdyńskiego Zarządu Dróg i Zieleni, że w tym miejscu i w tym na przykład jest studzienka też niedrożna.
Znaczy, mieszkańcy już to zgłaszają, bo to nie jest tak, że mieszkańcy czekają, aż my powiemy, żeby się zgłaszali. Na szczęście mieszkańcy zgłaszają takie sprawy i my każdą sprawę po kolei będziemy przyjeżdżać i sprawdzać. No pamiętajmy, że tych spraw jest naprawdę bardzo dużo i my będziemy po prostu po kolei jeździć naszymi służbami i sprawdzać. Mamy specjalne kamery, które wprowadzamy do rur deszczówki, które sprawdzają faktycznie tą drożność tej infrastruktury. I po kolei będziemy jeździć i sprawdzać tak, żeby przy kolejnej takiej nawałnicy, mam nadzieję, że się za szybko nie powtórzy, być bardziej przygotowanym i być bardziej bezpiecznym.
No, według prognoz, o których Klece nawet przed chwileczką mówiliśmy, takie nawałnice mogą jeszcze nas nawiedzać.
Mhm. Będzie patelnia też.
No tak, patrzyłem, że chyba najlepszy dzień, taki najcieplejszy to jeszcze piątek chyba się zapowiada, 28 stopni i to będzie coś też pewnie
Wspomniał.
Po niedzieli już ma być lżej.
ciekawego. Tak? Poniedziałek ma być lżej, no to mam nadzieję, że tak będzie, chociaż trwają jeszcze wakacje, więc ten ostatni tydzień wakacji niech będzie taki ciepły, bo naprawdę niech dzieciaki skorzystają z tego jeszcze, bo to już jest sama końcówka, zaraz będą musieli iść do szkoły i...
Ponoć.
My mieliśmy, to niech oni też mają.
Tak jest, dokładnie tak.
Zanim się obejrzymy, będzie grudzień. Wspomniał pan wcześniej o węźle Karwiny, warty ponad 101 milionów złotych. Powoli, powoli nabiera kształtów.
No w końcu ja też się cieszę, bo wszyscy nie wierzyli, że my zrealizujemy tę inwestycję. Mieliśmy tam różnego rodzaju wyzwania, jeżeli chodzi o PKP, z Urzędem Marszałkowskim też rozmawialiśmy. Niektórzy mówili, że straciliśmy dofinansowanie, co oczywiście było nieprawdą. I faktycznie ja się ogromnie cieszę, bo wszyscy zobaczyli, jaka to jest duża inwestycja. Oczywiście tam jest bardzo dużo środków przeznaczonych na infrastrukturę podziemną, czyli tego nie będzie widać, co myśmy tam zrobili. Natomiast no, powoli widać no, te buspasy, drogę rowerową, te chodniki. To jest tak trochę, jak ja obserwowałem poszerzenie ulicy Kwiatkowskiego. Tam nikt nie wierzył w to, że my zrobimy 5 pasów,
A jednak.
a te pasy się pojawiły. I no ja się serdecznie pozdrawiam dziennikarzy, którzy pisali, że to jest niemożliwe, że się tego nie uda, a jednak się udało. I mamy te 3 pasy do góry, w tym jeden buspas i 2 pasy w dół i tam też jest buspas. I tu podobnie będzie z węzłem Karwiny. Zaraz powstaną faktycznie te odcinki buspasowe. Zaraz, ja już się nie mogę doczekać, jak mieszkańcy zaczną korzystać z komunikacji miejskiej tymi buspasami, bo spowoduje naprawdę przyspieszenie ich drogi z domu do pracy i z powrotem. To też jest bardzo ważne.
Tak, bo wiemy, co się dzieje na ulicy Wielkopolskiej, jeżeli chodzi o godzinę szczytu. Teraz może tego nie widać, bo są wakacje, ale wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj to jak najbardziej, no, Zajmuje to parę minut więcej.
Tak, dlatego w Gdyni stawiamy na budowanie nowych odcinków buspasów. Nie jesteśmy w stanie zapanować nad ilością samochodów. Ja przypomnę, że kilka lat temu to było jakieś 400 samochodów na 1000 mieszkańców. Dzisiaj jest ponad 700 samochodów na 1000 mieszkańców. I pamiętajcie Państwo, że my bierzemy pod uwagę również w tej statystyce dzieci. To oznacza, że naprawdę tych samochodów jest bardzo dużo. Plus te wszystkie samochody, które do nas przyjeżdżają z naszych zaprzyjaźnionych gmin ościennych. Oczywiście wszystkich serdecznie zapraszamy, ale jednak chcemy, żeby nie tylko mieszkańcy Gdyni, ale także te osoby przyjeżdżały do nas komunikacją miejską. No, będziemy niedługo powtarzać chociażby przetarg na buspas w ciągu ulicy Janka Wiśniewskiego. Niestety nikt się nie zgłosił. Mam nadzieję, że za drugim razem znajdziemy firmę, która nam to zrealizuje, bo to dopiero spowoduje dla mieszkańców dzielnic północnych czy mieszkańców Kosakowa, którzy zdecydują się na komunikację miejską, no przepaść w komunikacji. Ja liczę, że z centrum miasta na Obórze będzie się jechać około 20, poniżej 20 minut, gdzie przypomnijmy, że w normalnym okresie, gdzie jest rok szkolny, tam 45 minut to jest norma. I dzięki temu mam nadzieję, że wielu mieszkańców przesiądzie się na komunikację miejską. No i też czekam na ten węzeł Karwiny, bo to też będzie bardzo, bardzo spektakularne. Tam też będzie parking, gdzie będzie można zostawić swój samochód, przesiąść na PKM-kę, bądź wsiąść do komunikacji miejskiej, więc trzymajcie kciuki. Harmonogram jest cały czas taki, jak zaplanowaliśmy, że mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy spokojnie to otwierać.
Wiosna 23.
Wiosna 23, powiedzmy, no, między drugim a trzecim kwartałem powinno być wszystko w porządku i będziemy.
Dobrze, jesteśmy między drugim a trzecim kwartałem 2023 roku. Stoimy przy wstędze, przecinamy. Co za tą wstęgą? Co zobaczymy?
No przede wszystkim ogromną ilość buspasów, bo te buspasy będą, można powiedzieć, od ulicy Górniczej aż do ulicy, powiedzmy, wysokości Sopockiej Strzelców i tak samo z dołu też będzie buspas, który będzie prowadził od, można powiedzieć, prawie Placu Górnośląskiego do góry. Powstaną po obu stronach drogi rowerowe, nowe chodniki, no i tego, czego nie widać, czyli cała infrastruktura, która jest pod ziemią, czyli cała deszczówka, wszystkie rury, chociażby opecowskie, energa, nowe słupy oświetleniowe, wszystko zostanie zmienione na tych ulicach. No ta ulica zostanie zdecydowanie poszerzona, bo tam, ja przypomnę, nie będą dwa pasy, tak jak do tej pory, tylko będzie trzeci, gdzie będzie buspas. Oczywiście nowe przystanki. To 110 milionów złotych, ogromna inwestycja w mieście, chociaż tych inwestycji w tych ostatnich latach mamy bardzo dużo, bo ja przypomnę, że realizujemy dosyć dużo inwestycji w ciągu ulicy Puckiej, to jest na Pogórzu, tam będzie wiadukt drogowy nad torami kolejowymi. I to też powoduje, że... Bo dzisiaj tam może takiego dużego problemu nie ma, jeżeli chodzi o kolej, tylko pamiętajmy, że kolej tam przeprowadza bardzo dużą inwestycję razem z portem i w pewnym momencie faktycznie tam te pociągi zaczną jeździć i tam będzie problem. Oczywiście czekamy cały czas na PKP, bo mamy podpisane porozumienie, żeby realizować w ciągu ulicy Puckiej trochę niżej, czyli w Chylonii ten tunel, który też udrożni w tym miejscu przejazd. Mam nadzieję, że PKP już niedługo rozpocznie realizację tej inwestycji, a mamy podpisane porozumienie, więc jesteśmy dogadani co do finansowania i co do realizacji. Ja przypomnę, że wiadukt robimy my jako inwestor i PKP się dokłada, a tam jest, jeżeli chodzi o tunel, jest odwrotnie, czyli inwestorem jest PKP, a my dokładamy pieniądze. No zaraz to już oczywiście inwestycja Unruga. Ja tak rozmawiam z mieszkańcami północy i mówią, dlaczego oni zasłużyli na tak cały czas utrudnienia. Natomiast faktycznie chcemy robić tam dużo. Na północy dzieje się dużo, bo mamy ten wiadukt, o którym przed chwilą powiedziałem. Skończyliśmy niedawno poszerzenie ulicy Kwiatkowskiego. Rozpoczynamy poszerzenie ulicy Unruga. Tam też powstaną buspasy. U góry realizujemy przy Arciszewskich też chodnik, skrzyżowanie zmieniamy w tych okolicach. No wszystko robimy po to, żeby mieszkańcom się lepiej żyło, lepiej się poruszało i miejmy nadzieję, że przez te utrudnienia, zawsze muszą być jakieś utrudnienia, żeby potem było lepiej.
Właśnie, rozmawialiśmy na tym na początku wakacji, panie prezydencie,
No,
Mhm.
przy otwarciu właśnie Wiśniewskiego, wróć, Kwiatkowskiego do góry. Najpierw muszą być utrudnienia, potem, żeby było łatwiej. Ale te utrudnienia też związane są z węzłem Karwiny.
wspomnieliśmy wcześniej na początku rozmowy o właśnie utrudnieniach. Przebudowa sieci od dziś, chwilowy brak ciepłej wody nastąpi. Gdzie? Kto nie będzie miał wody?
No przede wszystkim te dzielnice w okolicach realizacji węzła Karwiny, bo ja przypomnę, że ta inwestycja węzeł Karwiny, ona się tak nazywa, ale tak naprawdę ona chyba zahacza o 4 dzielnice w naszym mieście, bo pamiętajmy, że my zaczynamy gdzieś tam od ulicy Nowowiczlińskiej, całą ulicą Wielkopolską idziemy i kończymy aż przy Strzelców i Sopockiej. Można powiedzieć, że w tym ciągu realizujemy tą inwestycję w kilku dzielnicach. No tak jak powiedzieliście Państwo, jest to jeden z ważniejszych i z większych inwestycji, którą realizujemy w ostatnich latach. Jeżeli chodzi o to, kto kiedy nie będzie miał wody, to proszę zachęcam wszystkich osoby, które ciekawią, to znaczy chcą pozyskać tę informację, żeby weszły na naszą stronę gdynia.pl, tam jest wszystko dokładnie napisane, dokładnie ulice rozpisane czy dzielnice, kiedy tej wody nie będzie. To dosłownie kilka dni musimy po prostu przepiąć infrastrukturę, żeby podłączyć już się do tej nowej, którą zrealizowaliśmy. I mamy nadzieję, że przy tym 28 stopniach mieszkańcy nam ponownie wybaczą za te utrudnienia.
To a propos jeszcze utrudnień, bo panie prezydencie, kierowcy też muszą się przygotować na utrudnienia. Pytam, ponieważ lada moment wspomniał pan, że rozpocznie się etap związany między innymi z rozwojem sieci miejskich buspasów.
Tak jest. Znaczy, utrudnienia, no na pewno będzie problem, jeżeli, znaczy będą pewne wyzwania komunikacyjne, jeżeli chodzi o ulicę Druga, bo przypomnę, że będziemy ją realizować od zjazdu z estakady Kwiatkowskiego do Bosmańskiej. Natomiast na szczęście mamy już poszerzoną ulicę Kwiatkowskiego, więc można mieć alternatywny objazd i pojechać górą dla osób, które będą chciały jechać na przykład na Oksywie czy na Babie Doły przez pułkownika Dąbka. To będzie jedno pewnie z utrudnień większych na północy. Jeżeli chodzi o budowę buspasa, jeżeli uda nam się wybrać wykonawcę, to pamiętajmy, że ten buspas będzie tak naprawdę środkiem realizowany, czyli nie będzie ingerencji jakiejś wielkiej w w infrastrukturę drogową, którą obecnie teraz mamy. My też tak staramy się planować te inwestycje, żeby robić jak najmniejszy problem mieszkańcom. Czasami, no myśmy byli, przyznam szczerze, ja byłem trochę zdenerwowany, jak ogłosiliśmy, że zamykamy na weekend ulicę Kwiatkowskiego, na tym odcinku zrealizujemy. Natomiast no, dzięki Państwu, że Państwo o tym mówiliście, dzięki temu, że mamy media społecznościowe, dzięki temu, że mieszkańcy się interesują i dzięki temu, że mieszkańcy już wiedzieli, że tam będą jakieś utrudnienia, udało się to zrobić w pewnym sensie bezszelestnie. Nie było jakichś wielkich skarg, nie było jakichś maili do tego, że to jest skandal. Mieszkańcy, ja zawsze mówię, że jak rozpoczynamy inwestycje, to jest faktycznie duży problem, ale mieszkańcy na tyle są mądrzy, że oni się przyzwyczajają do tego, znajdują sobie alternatywne dojazdy i umieją sobie poradzić w trakcie realizacji inwestycji. I ja nie ukrywam, obserwowałem od samego początku ulicę Kwiatkowskiego, gdzie to, no, to jest to chyba jedna z główniejszych ulic na dzielnicach północnych. I tak jak na początku było bardzo dużo informacji, maili do nas, skarg, to im dłużej realizowaliśmy te inwestycje, to się wszystko uspokajało. I nawet miałem taką bardzo fajną przygodę, bo kilka osób zadzwoniło, podziękowało za tę inwestycję, co w obecnych czasach, szanowni Państwo, rzadko się zdarza, że ktoś zadzwoni i powie, słuchajcie, no super, naprawdę ekstra. Miałem okazję, miałem takie nawet spotkanie z taką jedną z mieszkanek dzielnic północnych, gdzie usiedliśmy sobie na ławce, bo ona właśnie mówiła, że jest problem, że ona idzie do sanatorium, ale tych ławek tam nie ma. Ona pojechała do tego sanatorium, ja sprawdziłem, spotkałem się z kierownikiem budowy, okazało się, że jeszcze mamy tam 2 czy 3 ławki, postawiliśmy te ławki tam, gdzie ona prosiła i zrobiłem w pewnym sensie niespodziankę, bo powiedziała mi, że cały blok się cieszył, jak zobaczy, że tą ławkę. No i szanowni Państwo, zobaczcie, jak to jest. Realizujemy dużą inwestycję drogową. Dla wielu mieszkańców jest ona bardzo ważna, bo dostaliśmy kilka wiadomości, że dziękują, że super, że teraz się jeździ, mniejsze utrudnienia, szybciej się przejeżdża, ale jest też część mieszkańców, dla których przy tej inwestycji, która jest warta powiedzmy 30-40 milionów, ta ławka jest też bardzo ważna. I to jest też, uważam, ważne w mojej pracy, żeby zauważać takie problemy i je rozwiązywać. No tu się akurat udało, pani wróciła z sanatorium, usiedliśmy, mieliśmy półgodzinną pogawędkę na temat różnych spraw życiowych, mogę tak powiedzieć. Cały blok seniorów był zadowolony z tego. Ja tam pewnie jeszcze wrócę, bo tam jeszcze było kilka takich małych niedoróbek, które trzeba zrealizować, ale to na pewno zrobimy. Serdecznie panią pozdrawiam, bo to było naprawdę bardzo sympatyczne spotkanie.
A propos dzielnic, które rzeczywiście będą miały przerwę w dostawie ciepłej wody, która potrwa od dziś najpóźniej do 20 sierpnia, czyli do soboty, to tak, Karwiny 2, Karwiny 3 i Mały Kack. To są te dzielnice, na których mogą występować braki z wodą. No tak, ale to tak jak wspomnieliśmy, żeby było dobrze, najpierw musimy przecierpieć.
No i dobrze, że te braki z ciepłą wodą są w takim okresie ciepłym, a nie tym zimnym, bo zawsze najgorzej jest w zimę, jeżeli coś się dzieje, ale staramy się tak planować inwestycje, żeby takich przerw w tym okresie zimowym nie było, więc mam nadzieję, że przez te 2-3 dni jakoś się uda uda bez tej ciepłej wody wytrzymać. Ja pamiętam, jak byłem dzieckiem, jak tej wody ciepłej nie było, to jakie były właśnie.
Miesiąc czasu czasem.
No czasami było tak i tam pamiętam, że się gotowało w garnkach to wodę, wlewało do wanny i tam się, że tak powiem, jakoś udawało. No więc teraz też na pewno nam się uda to jakoś przeżyć.
Zatem podsumujmy. Węzeł Karwiny. 101 milionów złotych obejmuje przebudowę skrzyżowań, udogodnienia dla zmotoryzowanych, rowerzystów, pieszych. W sąsiedztwie PKM Gdynia Karwiny powstanie jednopoziomowy parking typu Park and Ride, 140 miejsc tam będzie. 50 rowerów, w okolicy też będzie 600 metrów dróg rowerowych i 3 kilometry buspasów. No i tak jak pan prezydent wspomniał, prace mają zakończyć się na przestrzeni drugiego i trzeciego kwartału przyszłego roku. A o wszystkim informował nas.
Nasz gość Marek Łucyk, ten, który słucha potrzeb mieszkańców. Jest ławka, miała być ławka, jest ławka. Wiceprezydent Gdyni do spraw rozwoju. Panie Marku, bardzo dziękujemy za rozmowę.
Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego życzę Państwu.
A my poza anteną załatwimy parę spraw.
Aj, wiesz, ja mam takie potrzeby niektóre tam na Obórzu.